O nie, już nie ma problemu z matchmakingiem. Pierwsi oponenci. No nie będą się chyba wydawać tacy, tacy ciężcy. Pięknie. Proszę kill. Dobra, tu my mamy lekko problem. Nie lekko problem, tylko wielki problem mamy. Ale tu poszedł. Dobra, trochę tutaj przesadziłem z furią, jaką włożyłem w przeciwników, w facjaty przeciwników. Ale coś czuję, że tu mnie pick-offują. Albo i nie. O, pięknie. Och! Och! To było piękne. Jak ja na siebie ten cios przyjąłem. <laughs> Mogłem zrobić takie surprise party. Surprise, surprise. <laughs> Na razie to ja się cieszę, bo a nuż Rose nie było, a zaraz już nie będzie tak szczęśliwie. Nie będzie takiego happy hour GXOLAFCIA. Uwierz mi. Z Tickiem to jest tak ciężko, że po swojej stronie go się zawsze lubi, ale po przeciwnej nie cierpi się go tak, jak nie wiem co. A musimy tutaj sytuogenem sobie jakoś poradzić, bo Tick akurat ma wybornego Star Powera. Nie?
Okej, tu chyba agresywnie będziemy musieli pick-offować. Tego tamtego. Co na razie? Agresywna walka się zaczyna. Ojej. O, piękny pick-off. O Jezus, wszystko schrzaniłem. Bynajmniej wiemy, jakiego Star Powera oni posiadają. O, agresywnie. Poszedł ten tamten. Jak on ma? Dobra. Niech. O. Może ja to bym chciał zakończyć remisem. Łatwym remisem. Nie, powinniśmy to zakończyć remisem. Remisem, tak. No chyba, że nie. Dobra, to się zakończy remisem. No chyba, że pójdzie po ostatni pick! A nie, nie poszedł niestety. Takie rzeczy się dzieją na powerplayu i wszędzie. Wszędzie. Najlepiej, że to wzięliśmy i dokończyliśmy, bo rozgrywka była strasznie harda. Oczywiście. A ten, ty skąd on to ma? Dobra. Ale mógł być jeszcze ten finałowy pick-off, nie? A jakby był, to to by było genialne. Jakby był jeszcze ten final pick-off. Że coś czuję, że nam się bardziej Brock przyda niż boss z Circling Eagle. Bo boss Circling Eagle to nie jest coś takiego fajnego, co by się chciało mieć w teamie. Ale ostatni mecz. Nie, no nie jest tak najgorzej. Mogło być o wiele gorzej, ale też mogło być o wiele lepiej. Bez snajperów mogłoby być, na przykład. Bo tamta gra to. O Boże, Brock nie, chyba nie potrafi, nie ogarnia gry. Bo wbija w przeciwników.
No już tu ich będę mógł pikofować. Kurka wodna. Kurka wodna. Nie mamy przewagi. A nuż. A nuż przewagi nie mamy nawet. Ale enemy Piper się doigra, ja mówię. Bo będzie na przykład tu agresyw albo tu koki. Mówiłem! Doigrała się. Ba tu koki! Brock nasz też jest tu koki. Dobra, zróbmy ostatniego pika i grajmy defensywnie. O kurka. Dobra, to jest przegrane. Właśnie dlatego Bounty to ten chyba gorszy tryb, a nie lepszy nawet. Bo mapy na Bounty to teraz jakaś słabizna. A nasz Brock niestety nie potrafi grać. Dobra. Obyśmy ich tam jeszcze jakoś święcie przycisnęli. Iście zarąbiście. No. I my ich tutaj najwidoczniej przyciskamy. Iście zarąbiście. Nie, dobra, już nic. No jeszcze choleryn. Słuchajcie, Brock tutaj. Największa wina leża po stronie Brocka. No co mam mówić, no. Brock wszystko skrzanił.